Dzisiejsza debata jest przeprowadzona w naszej szkole, ponieważ po raz kolejny obchodzimy ogólnopolską akcję sprzątania świata. W tym roku po raz 29 obchodzimy światową akcję pod hasłem Wszystkie śmieci są nasze.
Jakie działania mogłaby podjąć gmina w celu rozstrzygnięcia tego problemu? I to pytanie kieruję do wójta.
Dziękuję. Bardzo dobre pytanie. Wczoraj miałem okazję płynąć akurat rzeką Wkro, tutaj z Radzanowa do Bieżan. Drodzy Państwo, tutaj trochę mamy ograniczony temat, z tego względu, że chcieliśmy podjąć kiedyś taką akcję wspólnie. Oczywiście te akcje są poprzez Agrokajak i inne firmy podejmowane, ale to są chyba przed sezonem i po sezonie, ale to i tak sporo tych śmieci na zdjęciach w tych worach wyjmują. Nawet wczoraj kolega wypłynął po koleżanki i też wrócił z workiem śmieci, można powiedzieć. <laughs> Także starajmy się przede wszystkim nie wyrzucać, jak korzystamy z tej rzeki, tych śmieci do wody.
Jakie działania są podejmowane przez mieszkańców w kierunku zmniejszenia odpadów? Prosimy Panią Radną.
No tak naprawdę to przewija się to we wszystkich naszych wypowiedziach, to co powiedział pan wójt, to co powiedziałam na początku, czy pan dyrektor właśnie, panele fotowoltaiczne, pompy ciepła.
Ja uważam, że jest możliwy świat bez uciążliwych śmieci. Natomiast powinniśmy jak najszybciej wszędzie przejść na śmieci biodegradalne. To jest istota rzeczy. Czyli szkło z powrotem przywrócić, bo szkło możemy bez problemu z powrotem stopić, bo są to naturalne zasoby. Ograniczyć za wszelką cenę plastik.
Dotyczy naszego leśnictwa, czyli tutaj, gdzie chodzicie na grzyby, gdzie spacerujecie po tym lesie, no jednak też nie jest to wolne od tych śmieci, te lasy nie są wolne. Trzeba przyznać, że wcześniej, jak zaczynałem pracę, tych śmieci było naprawdę, ilości były kosmiczne, było bardzo dużo dzikich wysypisk śmieci, żeśmy sobie z tym poradzili, jednak ta edukacja, te ciągłe mówienie o tym, żeby nie śmiecić, no jakieś efekty przynosi. Tylko tyle, że znowu nie popadajmy w euforię, bo <laughs> no dalej te śmieci jednak są i ja uważam, że żeby one zniknęły z tych lasów, to musimy przede wszystkim zacząć od siebie. Wy jako młodzież, powiedzmy spacerując gdzieś tam, czy tymi wieczorami jak chodzicie i tak dalej, no wystarczy jeden w grupie, który powiedzmy powie kolegom, czy jakoś ich tam zdyscyplinuje, żeby no nie wyrzucaj tej puszki, nie wyrzucaj tego papierka. I myślę, że to będzie działało. I wtedy w tym wypadku no, Będzie to efekty przynosić no, bardzo, bardzo duże, bo jeśli od nas nie zaczniemy, no to nie pozbędziemy się tego, a znowu składać to na jakieś tam służby, na gminę tutaj, żeby zbierała, to jest takie trochę niepoważne. Myślę, że w tych czasach no, każdy już jakąś to świadomość ma, jest już na tyle dorosły, szczególnie wy, że no, myślę, że to dociera do was wszystko, tylko po prostu trzeba troszeczkę takiego jeszcze no, dopięcia tego wszystkiego.
Dziękujemy za wypowiedzi. A jeszcze chciałbym wrócić do pana dyrektora, tak? I się spytać, bo pan dyrektor mówi, jak to nie jest ekologiczne. A już wiele razy widzieliśmy na przykład pana dyrektora, który jeździ autem na przykład z domu do szkoły. Czy nie uważa pan, żeby to, znaczy ja rozumiem, że jak jest zima, tak? Ale czy to nie łatwiej byłoby się lepiej ubrać cieplej, zamiast jeździć samochodem z domu do szkoły, kiedy to pan aż tak daleko nie mieszka?
Dziękuję za pytanie. To gdyby rzeczywiście przychodził tylko do pracy, do szkoły, to by tak było. Na przykład dzisiaj nie planuję nigdzie żadnego wyjazdu, bowiem nie ma takiej potrzeby, zatem nie ma mojego samochodu tutaj. Ale bardzo często muszę z racji swoich różnych obowiązków, nie tylko przebywam na terenie szkoły, ale również muszę wyjechać do gminy, bowiem na przykład trzeba podpisać listy płac, trzeba podpisać inne różne dokumenty, czy też z racji wykonywania funkcji radnego powiatu mławskiego generalnie raz na albo dwa razy często w tygodniu również wyjeżdżam do Mławy. Więc stąd pojawianie się mojego samochodu wynika przede wszystkim, że w ciągu tego dnia moje obowiązki nie skupiają się tylko na tym, że jestem w szkole, ale również muszę wyjeżdżać poza szkołę. A co do zasady, że jeżeli nie wyjeżdżam nigdzie, w pełni się zgadzam, to trzeba być ekologicznym. I rzeczywiście nie poruszać się, ale myślę, że tu nie tyle już chodzi o ekologię, bo jak patrzę, ile te samochody jeżdżą i w jakim stanie jeżdżą, to wolałbym jednak też zwrócić na walory zdrowotne, że też by mi się więcej ruchu przydało, to bez wątpienia.
Mam na imię Maja, jestem uczennicą klasy trzeciej i mam pytanie do pana leśnika. Czy w jaki sposób leśnictwo mogłoby współpracować z naszą szkołą, abyśmy mogli zrobić coś, aby poprawić sytuację środowiskową? I my jako uczniowie jesteśmy bardzo chętni i gotowi do pracy nawet już od dzisiaj.
Szczerze powiedziawszy, ta współpraca kiedyś ze szkołą tutaj, no, jak moje dzieci były w wieku szkolnym, no to tak było bardziej, częściej żeśmy tutaj kontaktowali się, no teraz już troszeczkę to osłabło. Niemniej jednak jeśli chodzi o lasy państwowe, cały czas ta akcja jest prowadzona, szkoły przede wszystkim. Tak jak tutaj moi koledzy czy inne leśnictwa, to z tego co się orientuję, to jest na bieżąco to wszystko organizowane.